Odnosząc się do pytania, uważam, zastosowałbym odwrotną kolejność. Czyli w pierwszej kolejności zastosowałbym nawóz z siarką, w tym przypadku był to saletrosan dwadzieścia sześć, a w drugiej dawce R S M i wcale bym tak długo nie zwlekał z tą dawką drugą, tak jak w pytaniu było dwa do trzech tygodni, tylko zastosował ją już tydzień po saletrosanie. Pamiętajmy, że w tym roku azoty może, nawozy azotowe możemy stosować od pierwszego marca i w przypadku rzepaku to i tak już jest późno. Azot powinien być zastosowany przynajmniej sześć tygodni przed rozpoczęciem kwitnienia przez rzepak, żeby roślina mogła w pełni wykorzystać podany nawóz.
Jeżeli siarka została jednak zaaplikowana wcześniej, to w przypadku R S M-u oczywiście możemy zadziałać zwiększoną ilością azotu w formie azotanowej. Wystarczy pierwszą dawkę zdecydowanie zwiększyć, o ile nawet do osiemdziesięciu procent dawki ogólnej. Wtedy dwadzieścia procent możemy zastosować w drugiej dawce. Tak jak mówiliśmy wcześniej, może być sytuacja, że nie będzie czasu na dwukrotne wjechanie w rzepak, tak jak to miało miejsce w roku ubiegłym. Dlatego jedna dawka R S M-u, przy niej trzeba uważać, żeby nie porobić też nakładek. Nakładki będą sprawiały to, że możecie w niesprzyjających warunkach poparzyć rośliny.
Chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na to, że obowiązek, nakaz aplikacji nawozów azotowych od pierwszego marca dotyczy tylko i wyłącznie nawozów zawierających azot, czyli wszelkich nawozów wieloskładnikowych, w którym w swoim składzie mają azot, oczywiście nawozów azotowych, ale nawozy potasowe, nawozy siarkowe, magnezowe czy wapno możecie stosować już teraz. Ich ten przepis nie dotyczy.
Warto jest pamiętać o jeszcze jednej rzeczy. Nawozy azotowe dotyczą również odżywek, które mają niewielkie ilości, e, azotu w swoim składzie. To jest również nawóz azotowy, którego nie możecie stosować wcześniej.
R S M, tak jak mówiłem, charakteryzuje się tym, że ma trzy formy azotu, ale jego najważniejszą cechą jest to, że jest to nawóz płynny. Jest to jedyny nawóz azotowy płynny na rynku. Dodatkowo aplikujemy go za pomocą opryskiwacza, co często powoduje, że rolnicy go traktują jako nawóz, który służy do dokarmiania dolistnego. Jest to bardzo błędna interpretacja. R S M, trzeba wyraźnie to podkreślić, jest nawozem, który należy zastosować doglebowo. Co to oznacza? Oznacza to, że musimy użyć specjalnych dysz, końcówek rozlewowych w opryskiwaczu. Są to dysze wachlarzowe lub wielootworowe. Chodzi o to, żeby Nawóz był rozlewany za pomocą grubych kropli. Nawóz ten można aplikować pogłównie również na rośliny, ponieważ tak duża kropla, odbijając się od liścia, spływając z liścia, trafia do gleby. To jest najważniejsza rzecz. Drugą ważną rzeczą, o której należy pamiętać, to to, żeby R S M-u, który kupujemy jako gotowy produkt, nie rozcieńczać. Jest to gotowy produkt do użycia i nie należy go rozcieńczać. Jeżeli chcemy ustalić dawkę, ustalamy ją właśnie za pomocą odpowiednich dysz lub, y, prędkości przejazdu czy ciśnienia roboczego. Przy czym przy ciśnieniu również należy zwrócić uwagę, że staramy się pracować w jak najniższych zakresach.
Kolejna część pytania to jest, jak zastosować odpowiednią ilość R S M-u, tak jakbyśmy stosowali dwieście kilogramów saletry, czyli taki jeden do jednego, jakbyśmy chcieli przeliczyć. To jest bardzo ciekawa część pytania, dlatego że część gospodarzy nadal popełnia duży błąd. My R S M kupujemy w tonach, ale stosujemy w litrach. Dlatego jeżeli mamy, mamy R S M, załóżmy trzydzieści dwa, no to w stu kilogramach takiego R S M-u będzie trzydzieści dwa kilogramy azotu, ale w stu litrach będzie już czterdzieści dwa i dwie dziesiąte kilograma azotu. Przez co nie możemy traktować, stosować jeden do jednego, tak jakbyśmy litry zamieniali na kilogramy. W litrach azotu jest więcej aniżeli w kilogramach i w ten sposób możemy sobie idealnie wyliczyć zawartość azotu w dwustu kilogramach saletry i proporcjonalnie obliczyć już z litrów, ile potrzebujemy zastosować R S M.
Jeżeli wracając do aplikacji R S M-u jeszcze, bardzo ważne jest, żeby pamiętać, żeby R S M aplikować na suche, zdrowe rośliny. To znaczy, nie możemy R S M-u aplikować bezpośrednio po deszczu czy na rosę, ponieważ on wtedy rozcieńczy się na roślinie, nie spłynie, zostanie, może dojść do poparzeń. Dwa, nie możemy aplikować R S M-u na rośliny chore, zwiędnięte lub zaraz po zabiegach środków ochrony roślin, które stosowaliście, ponieważ większość z nich rozpuszcza naturalną woskowinę na liściu, czyli tą barierę, która chroni właśnie roślinę.
Pamiętajmy też o tym, że niektóre środki ochrony roślin wymagają karencji od ich zastosowania do zastosowania czegokolwiek. Dlaczego? Bo działają one w sposób taki, że muszą się do rośliny przykleić. Jeżeli one się przykleją i my zaraz po tym pojedziemy z R S M-em, poparzenia mamy gotowe, dlatego zwracajcie uwagę, żeby nie popełnić tego błędu i doty-, dopytać doradcę od środków ochrony roślin, po jakim czasie może, możemy zastosować cokolwiek innego, czy to będzie R S M, czy to nawet jakiś inny oprysk.
Jeżeli chodzi o R S M, możemy za-, przeprowadzić pełne nawożenie w gospodarstwie przy użyciu tego nawozu. Pierwszą i drugą dawkę możemy zastosować za pomocą dysz, y, rozlewowych, wielootworowych lub wachlarzowych. Pamiętajmy jednak, że trzecią jakościową dawkę, która służy podbiciu białka, y, w ziarnie, musimy już zastosować za pomocą węży rozlewowych. Tutaj rośliny są już zbyt rozbudowane, aby za pomocą dysz rozlany nawóz mógł trafić na glebę. Pozostanie on na roślinach i dojdzie znowu do poparzeń. Więc pamiętajcie, że trzecią dawkę aplikujemy za pomocą węży rozlewowych.
I kolejna bardzo ważna rzecz, zabieg rozlewania R S M-u należy bezwzględnie przerwać, gdy temperatura przekroczy dwadzieścia stopni Celsjusza.
Nie bez znaczenia jest też wilgotność powietrza w okolicach sześćdziesięciu procent. O, jesteście teraz w stanie sprawdzić sobie bez problemu, wpisując na waszą nazwę miejscowości plus wilgotność powietrza. Będziecie mieli kompletne dane. Doskonale wiemy, że stosujecie R S M również w dwóch dawkach, czyli z tej trzeciej rezygnujecie, dołączacie ją po prostu do drugiej. To jest uproszczony sposób aplikacji azotu i doskonale wiemy, że jeżeli byśmy w idealnych warunkach podali podzieloną dawkę, mielibyśmy efekt lepszy. Ale jeżeli nie posiadacie węży i chcecie zaaplikować wszystko za pomocą R S M-u, takie dwie dawki też są przez Was wykonywane i rekomendowane przez innych rolników. Tylko pamiętajmy o tym, żebyśmy łączną ilość azotu, którą obliczyli, żebyśmy zastosowali właśnie w tych dwóch dawkach.
Nawozy azotowe z siarką mamy kilka rodzajów do dyspozycji tak naprawdę. Począwszy od saletrosanu dwadzieścia sześć, saletrosanu trzydzieści. Mamy również w swoim portfolio jako grupa azoty polifoskę dwadzieścia jeden, która jest nawozem azotowym z siarką, oraz R S M z siarką. Należy również pamiętać o siarczanie amonu, który zawiera azot i siarkę.
Trzeba pamiętać o tym, że przy tych produktach musimy żonglować formami. Jeżeli mamy już zakupiony gotowy produkt, jesteśmy w stanie żonglować może nie samym konkretnym asortymentem, ale jego dawką. Tutaj też, jeżeli mamy mniejszą bądź większą zawartość formy azotanowej, jesteśmy w stanie też dokrzewiać bądź nie. Różnice w nawozach będą przede wszystkim e, dotyczyły formy azotu. O to omawialiśmy w poprzednim od-, odcinku. Główne i pierwszy cel, dlaczego to pytanie zostało wybrane, jest jeden. Siarka przed, jako po prostu pierwszy zabieg. Siarka idzie na samym początku. Siarka jest mocno wypłukiwana z gleby. Jej uzupełnienie wymagane jest w pierwszym zabiegu. Więc jeżeli nie zastosowaliście siarki oddzielnie, chociażby z magnezem, warto jest wtedy sięgnąć po nawozy z zawartością siarki, po to, żeby ta siarka była dostępna i możliwa do przyswajania wspólnie z, z azotem już od samego początku wegetacji roślin, wznowienia wegetacji roślin.
Siarka w przypadku zbóż jest bardzo ważna i tak jak Kamil mówił, po-, wspomaga ona pobieranie azotu, szczególnie w niskich temperaturach, ale również siarka wpływa na wysokość białka i poprawia system korzeniowy.
Chcielibyśmy podsumować ogólną sytuację, którą możemy zaobserwować na wiosnę na polach. Dla zbóż Będą to zboża z jednej strony bardzo dobrze dokrzewione, gdzie będziemy unikali formy azotanowej. Dawkę pierwszą do końca fazy krzewienia będziemy chcieli zminimalizować, tak żeby przeczekać tę wegetację, a dopiero w momencie, kiedy w okolicach pierwszego kolanka chcemy, żeby ta roślina miała azot. Oczywiście możemy go podawać wcześniej bądź później, jednakże pamiętajmy o tym, żeby nie dokrzewiać zbyt mocno roślin. W sytuacji, kiedy będziemy mieli fazę szpilki, takie zboża też są jak najbardziej, tam będziemy musieli mocno działać formą azotanową, przyjmując ryzyko takie, że możemy rośliny rozhartować i w momencie niesprzyjających warunków nagłych spadków temperatur, wysmalającego wiatru, te rośliny mogą ucierpieć najbardziej. Ale my nie mamy na co czekać, musimy te zboża po prostu dokrzewić.
Żeby ustalić odpowiednią dawkę nawożenia, niezbędna jest wizyta na polu. Jest to bardzo ważne, żeby pójść, zobaczyć, w jakiej kondycji nasze rośliny przetrwały zimę, czy musimy właśnie je dokrzewiać, czy nie. Pamiętajmy, że jest to bardzo specyficzny rok. Była to ciepła, wilgotna jesień, gdzie rośliny miały bardzo optymalne warunki i zarówno i zboża, i rzepak wyrosły bardzo dobrze, aż za dobrze miejscami. Pobrały one duże ilości składników pokarmowych, które teraz wiosną musimy uzupełnić. Jest to jedna rzecz. Kolejna zasada bardzo ważna jest taka, żeby stosować zasadę, że to nawóz ma czekać na roślinę. Więc pamiętajmy, aby odpowiednio wcześniej stosować nawozy z wyprzedzeniem, a jeżeli ustawa ogranicza nam termin wcześniejszego zastosowania, dobierać odpowiednie formy azotu, które będą działały w danym czasie, wtedy kiedy chcemy.
Idąc tym tropem, możemy jeszcze podsumowując nawozy, podzielić je na nawozy płynne i nawozy granulowane. Bardzo często zadajecie pytanie, które działają szybciej i które są lepsze. Nie ma czegoś takiego jak lepszy, gorszy nawóz. Są nawozy odpowiednie do określonych warunków. Oczywiście, jeżeli mamy nawóz płynny, wchodzi on w profil glebowy i nie musimy czekać na rozpuszczenie, ale zarówno jeden, jak i drugi nawóz potrzebuje opadów atmosferycznych, żeby dotarł do systemu korzeniowego, gdzie będzie bezpośrednio też pobierany, bądź przekształcany z odpowiednich form, o czym, o czym pamiętamy z pierwszego odcinka.
W centralnej Polsce, gdzie ja odwiedzam gospodarstwa rolne, dosyć długo gleba była niezmarznięta, wystąpiło dużo opadów i tak naprawdę w połowie grudnia w pierwszych mrozach dopiero gleba zmarzła. Więc istnieje duże ryzyko również przemieszczenia składników pokarmowych. Myślę, że warto byłoby się zastanowić, czy nie warto uzupełnić takich, oprócz azotu takich składników jak siarka, która jest dosyć łatwo przemieszczalna w profilu glebowym, czy potas, który również częściowo mógł się przemieścić poza system korzeniowy i bardzo możliwe, że trzeba go uzupełnić.
Pamiętajmy o beczce Liebiga. Jeżeli będzie nawet za dużo azotu, nie będzie chociaż jednego elementu, który będzie ograniczał plonowanie, no to nie osiągniemy zamierzonego efektu. Możemy osiągnąć, załóżmy, wielkość plonu, a nie osiągniemy jakości. Przez co robienie analiz glebowych, sprawdzanie tego, co mamy w glebie i pod to układanie też nawożenia kolejnych, eta- kolejnych etapów nawożenia będzie sprawiało, że uzyskamy to, co chcemy, oczywiście w oparciu o warunki atmosferyczne, ponieważ macie najtrudniejszy warsztat, warsztat pod gołym niebem. Pamiętajcie o tym, że każde pole jest inne, dlatego zachęcamy Was do kontaktu z nami i do bezpłatnych wizyt przedstawicieli Grupy Azoty, tak żeby można było sobie przeanalizować warunki te, które macie po prostu na polu. W ten sposób łatwiej będzie dobrać nawóz i będzie to możliwe i uczciwe, żeby powiedzieć Wam, żeby zastosować czy określoną dawkę, czy określoną formę. To nic nie kosztuje, link macie pod filmem.
Jeśli podoba Wam się to, co robimy i jest dla Was przydatne, pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji i dzwoneczku. Jeszcze raz bardzo dziękujemy za komentarze i do zobaczenia w kolejnym filmie.
Cześć!